Razem czy osobno? E, czy bycie w jednej firmie z własnym partnerem życiowym, mężem, żoną, a potem jeszcze wspólna praca z własnymi dziećmi, a może przejęcie firmy od rodziców i tak zwana sukcesja. E, ostatnio bardzo często, co jest niezwykłe, spotykam firmy, spotykam organizacje, które są markami rodzinnymi. E, sytuacja, w której córka przejmuje od mamy, która powinna być już na emeryturze, firmę, od mamy, od jej brata, gdzie obie strony nie do końca wiedzą, jak to zrobić, jak sobie z tą sytuacją poradzić, kto ma decydować, kto nie ma decydować. Firma ogromna, gdzie w zasadzie operuje się milionami złotych, którą synowie chcą przejąć od ojca, który z jednej strony chce ją oddać, z drugiej strony chce mieć dalej wpływ i najlepiej rządzić. Bądź też sytuacja, w której dwie pary, dwóch braci z własnymi żonami zarządzają firmą zatrudniającą kilkadziesiąt osób i wyzwania, które z tego powodu są. W związku z tym, że ja również prowadzę firmę rodzinną i współpracuję z najbliższymi mi osobami na co dzień, postanowiłam przygotować dla Was taki materiał, żeby rozbroić temat firm rodzinnych. Czy więcej zalet, czy więcej wad. Wypisałam sobie, bazując na doświadczeniu moich klientów i swoim własnym, takie podstawowe rzeczy, które są zaletami firmy rodzinnej, ale też to, co może być przeszkodą, co może być wadą. Witam Ciebie w kolejnym materiale na kanale D N A w Biznesie, gdzie rozmawiamy o biznesie, gdzie rozmawiamy o przywództwie, o sprzedaży, ale też o wszystkich miękkich rzeczach, które związane są z byciem w szeroko pojętym biznesie. Dzisiaj poruszymy temat firmy rodzinnej i tego, jak sobie współdziałać w takiej firmie, żeby to miało sens. Po drugiej stronie, stronie kamery jest mój syn, który również współpracuje z nami, prowadząc własny biznes, jednocześnie współpracuje z nami, więc mogę powiedzieć, że o firmie rodzinnej trochę wiemy. Na co dzień też współpracuję, jak wiecie, z moim mężem Pawłem i razem prowadzimy również wszelkie działania, więc mam nadzieję, że ten dzisiejszy materiał przyda Ci się. Ja się nazywam Ania Urbańska, od dwudziestu sześciu lat właśnie tę firmę prowadzę, a od kilkunastu lat już wspólnie. Zatem decyzja o prowadzeniu firmy rodzinnej jest oczywiście decyzją niełatwą. Ona się na początku z pozoru wydaje prosta, kiedy siedzimy sobie ze swoim partnerem życiowym, czy też z dorosłymi już, czy nastoletnimi dzieciakami i rozmawiamy właśnie o tym, żeby razem działać, razem współpracować. Wydaje nam się, że to będzie proste, łatwe i przyjemne. No i oczywiście takich bonusów wspólnego działania w firmie rodzinnej jest całe mnóstwo. Ale będę <laughs> chciała też nam tutaj dzisiaj pokazać wszystkie te rzeczy, które mogą być zagrożeniami i takimi wadami prowadzenia firmy rodzinnej.
Zatem może zacznijmy od tego, co jest siłą i mocą takiej wspólnej pracy. Chociażby to na przykład, co się tutaj dzisiaj dzieje, że ja wykorzystuję swoje najsilniejsze zasoby mówienia do ludzi, a z drugiej strony jest mój syn, który wykorzystuje swoje silne zasoby, w których zajmuje się wszelkimi technicznymi rzeczami, o których ja nie mam pojęcia. No więc pierwsza taka zaleta to są na pewno wszystkie aspekty związane z więzami rodzinnymi. I to też bardzo mocno przekłada się na to, że mamy dużo wyższy poziom, po pierwsze lojalności, po drugie zaangażowania, po trzecie zaufania. O pewnych rzeczach po prostu się nie mówi, bo one są tak oczywiste i tak jasne, że właśnie ta krew płynąca w tych wspólnych żyłach pozwala nam pewne rzeczy uznawać po prostu jako standardy, jako pewniki, więc to, że to jest nasz mąż, czy nasza żona, nasze dziecko, nasz brat, bratowa i osoby, którym możemy zaufać, są tutaj kluczowe, więc te więzy rodzinne na pewno będą ważne. Po drugie, bardzo często takim elementem również siły będą wspólne wartości. Wspólne wartości, wspólne cele, które też bardzo mocno potem przekładają się na codzienne działania w tej firmie, na codzienne decyzje, na stawianie celów, czyli wiemy, dokąd idziemy, wie, wiemy, o co nam chodzi, rozumiemy też na przykład, że ważne jest dla nas to, żeby święta spędzać w atmosferze spokoju i na przykład podczas tych świąt nie rozmawiamy o biznesie. Albo rozumiemy, że możemy na przykład dzięki tym wspólnym wartościom czasem do późna popracować i też wspólny czas razem spędzić trochę biznesowo. Trzecia rzecz. Jesteśmy w stanie planować dużo bardziej długoterminowo i z dużo większą perspektywą niż robi się to w normalnych organizacjach, gdzie mamy małą i niską pewność często tego, czy ludzie będą z nami za pół roku, za rok, za dwa, za pięć. Czy ktoś nie zmieni swoich planów życiowych, nie postanowi mieć dziecka, nie postanowi się wyprowadzić, nie postanowi wyjechać za granicę. Jednak ta szansa na pokoleniowość jest trochę wyższa i też no, częściej się po prostu o pewnych rzeczach rozmawia, czego chcesz dla siebie za rok, za dwa, za pięć, czy postanawiasz wyjechać, być, coś robić, czegoś nie robić. Oczywiście wiadomo, że te sytuacje mogą również nas zaskoczyć, ale tutaj myślę, że takie długoterminowe planowanie jest dużo łatwiejsze niż w tradycyjnej organizacji. Czwarta rzecz, która myślę jest ogromnym bonusem, to jest znajomość biznesu. Wielokrotnie pewnie słyszeliście to moje sformułowanie, że można informacje wygooglać w internecie, ale wiedzy, wiedzę, ale doświadczenia się nie wygoogla. Dlatego też przekazywanie tych informacji z pokolenia na pokolenie może być czymś dużo bardziej wartościowym, czyli jeżeli nasze dziecko zaczyna z nami współpracować, my możemy te informacje, które już mamy, swoje własne doświadczenia również przekazać pokoleniowo. I jakby ta znajomość biznesu, na czym polega biznes, czym są pieniądze firmowe, czym one nie są, czy też jak budować pewne elementy w biznesie, mogą być tutaj bardzo wartościowe, czyli jeżeli na przykład nasz rodzic jest już w wieku emerytalnym, a prowadził przez lata firmę, którą my teraz przejmujemy, to bądźmy też bardzo mocno otwarci na te doświadczenia, ponieważ no, te lata doświadczeń jednak pokazują, że ta firma jest w takiej formie, jakiej jest, często w bardzo dobrej. I my czasami jako to pokolenie, które przejmuje, zamykamy się na te doświadczenia i mówimy, dobra, nowe będzie lepsze. A jednak myślę sobie, że tutaj ta wiedza, ta znajomość biznesu jest bardzo ważna. Kolejna bardzo istotna rzecz to jest elastyczność. Dużo większa łatwość w dostosowywaniu się do tego, co się dzieje, bo tak naprawdę no to co, pytam o zdanie mojego partnera życiowego, pytam o zdanie osoby, która ze mną na co dzień współpracuje, możemy do siebie zadzwonić, możemy też szybko reagować, możemy też coś przesuwać, czy robić wcześniej dzięki temu właśnie, że nie potrzebujemy całej długiej ścieżki do podejmowania decyzji, tak, od zarządu przez potem dyrektorów, szczeble średniego zarządzania i tak dalej, i tak dalej. Kolejna bardzo ważna rzecz, myślę, że to jest kwestia też osobistego zaangażowania. Pamiętam taką sytuację, że kilka lat temu, kiedy jeszcze mój syn mieszkał z nami, koło godziny dwudziestej drugiej zszedł sobie z piętra do nas, do, do salonu, gdzie sobie siedzieliśmy przy włączonym telewizorze, oboje z moim mężem z komputerami na kolanach i mówi, no właśnie, tak działają biznesmeni, dwudziesta druga, a wy ciągle przy komputerach. I to jest, myślę, też to, że to osobiste własne zaangażowanie, że mi się chce o godzinie dwudziestej drugiej szukać fajnych rozwiązań dla swojej firmy, leżąc sobie na kanapie, przy kubku herbaty, gdzieś tam w tle coś ciekawego, być może w telewizji. I to nie jest takie typowe pracowanie, tylko to jest takie szukam rozwiązań, kręci mnie, to cieszy. Czy też na przykład na wakacjach czytanie książki branżowej, gdzie ktoś mówi, nawet na wakacjach czytasz książki zawodowe, no bo mnie to kręci, bo jestem zaangażowana, bo mi zależy, bo mi się chce. Czy też, nie wiem, w sobotę, kiedy prowadzę rozmowy z moimi klientami, bo na przykład są ludźmi bardzo zapracowanymi. I to właśnie zaangażowanie jest istotne, że ja mogę zadzwonić do członka mojego zespołu, który jest rodziną właśnie i powiedzieć, słuchaj, potrzebuję czegoś tam pilnie, potrzebuję, żebyś coś mi tam zrobił, zrobiła, wysłał. To zaangażowanie jest dużo wyższe, moim przynajmniej zdaniem, właśnie w firmach rodzinnych. Co więcej, tak zwana kultura korporacyjna. O ile w dużej organizacji no ta kultura korporacyjna często jest narzucana przez menedżera na najwyższym szczeblu, czy też przez właściciela firmy, czasami niezgodna z naszymi wartościami, o tyle w firmie rodzinnej my możemy budować tą kulturę rodzinną opartą właśnie na tym, co jest naszą wartością, naszą tradycją, to, czego my chcemy, sposób, w jaki my to robimy i będąc razem, żyjąc razem, te nasze wartości są znane innym członkom naszej rodziny, a tym samym firmy, więc jakby nie ma tego takiego przekonywania, że musimy to tak robić czy inaczej i tłumaczenia, dlaczego tak robić, no bo, bo ktoś nas świetnie zna od wielu, wielu lat i wie, że po prostu my tak lubimy pracować, funkcjonować czy też działać. Kolejna bardzo ważna rzecz to jest taki aspekt, ja to nazywam unikatową tożsamością i reputacją. Czyli my możemy budować tą naszą firmę na mm, historii naszej organizacji. Czyli kiedy w ubiegłym roku obchodziliśmy dwudziestopięciolecie firmy, ja mogłam pokazać tą moją historię firmy i w tej historii firmy byli członkowie mojej rodziny. Jak to się zaczynało, jak myśmy po kolei przechodzili przez pewne etapy, w jaki sposób my pewne rzeczy robiliśmy. I to jest coś, czego nie da się skopiować. Wiecie, jak to zawsze mówię, można ugrać, ukraść czyjeś pionki i próbować nimi wygrać własną grę, ale to nigdy nie będzie nasza gra. A tutaj my mamy tą taką unikatowość, której nikt nam nie zabierze, nikt nie skopiuje, bo ona dotyczy po prostu naszej własnej organizacji, w której właśnie mamy tą firmę rodzinną, czyli te konkretne persony, które w tej organizacji są. No i myślę też, że bardzo ważnym aspektem są finanse, czyli też oszczędności kosztów, ponieważ my możemy tutaj zupełnie inaczej finansami zarządzać, wiedząc, że jest to w ramach naszej organizacji, czyli kiedy do firmy, w której współpracuję z moim mężem, wpływają pieniądze, no to są to pieniądze rodzinne automatycznie w tym momencie, co oczywiście za chwilę może okazać się, że będzie też ujemnym elementem i o tym Wam za chwilę powiem. Ale też tymi zasobami możemy się w zupełnie inny sposób dzielić, korzystać z pewnych elementów, które w ramach tej organizacji są, do działań różnych członków zespołu, który, którzy są rodziną. Więc sami widzicie, że tych zasobów jest całe mnóstwo. Ja na przykład jestem bardzo wdzięczna, że ten, to nasze trio tutaj działające w postaci mojego męża, mojego syna jest dla nas takim bardzo silnym zasobem, że każdy z nas ma swoje własne kompetencje i wykorzystuje je w tym naszym wspólnym projekcie. I to jest, myślę, ogromnym zasobem, którego nam nikt nie zabierze. Ale, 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 ale. Są też wady firmy rodzinnej. No i co może być taką wadą? No przede wszystkim konflikty. Konflikty w rodzinie. Może być taka sytuacja, że nasze własne problemy osobiste mogą wpływać na to, co się w organizacji będzie działo. Czyli gorsza forma jednego z członków rodziny może się przekładać na to, jak ta dana firma będzie działa, działała. To, że na przykład ktoś, nie wiem, ma swoje własne osobiste sprawy niezałatwione, czy własne relacje. Ja już nie mówię o tych osobach wewnątrz organizacji, ale czasami o kimś, kto jest z zewnątrz i wpływa na członka naszego zespołu, który jest po prostu w naszej rodzinie.
Bardzo ważny też aspekt tak zwanej sukcesji, czyli trudność w wyborze następcy. O ile w mojej organizacji to będzie proste, czy jest proste, ponieważ jest to moje jedyne dziecko, które oczywiście będzie naturalnym, mam nadzieję, będzie chciało być naturalnym następcą i sukcesorem tego wszystkiego, co my robimy. Natomiast czasami jest tak, że takich osób, kandydatów do sukcesji jest kilku. To mogą być dwie siostry, to może być trzech braci, to może być mieszana rodzina, to może być e, sytuacja, w której spółka na przykład jest związana z rodzeństwa i teraz które potem dziecko będzie tym sukcesorem głównym. Więc to może być sporym wyzwaniem, więc warto o takich rzeczach rozmawiać na bieżąco, a nie dopiero wtedy, kiedy się zacznie nam palić no, grunt pod nogami. Kolejna bardzo ważna rzecz to jest emocjonalny ciężar, ponieważ takie ciśnienie, które możemy narzucać sobie nawzajem, związane właśnie z tym, że jesteśmy członkami rodziny, że jesteś moją siostrą, moim bratem i ja mam w stosunku do ciebie pewnego rodzaju oczekiwania, to może również nam bardziej, bardzo przeszkadzać, bo ty się angażujesz więcej, a ktoś się angażuje mniej. Takie oczekiwania, ja pracuję dłużej, ty pracujesz krócej, ja wstaję wcześniej rano, ty sobie przechodzisz na inną godzinę, na którą chcesz. To jest bardzo um, wymagająca kwestia, więc uważajmy też na ten emocjonalny ciężar, bo on może nam sporo tutaj kłopotów przysporzyć, że ktoś się angażuje bardziej, ktoś się angażuje mniej. Kolejne ryzyko to jest to tak zwane ryzyko nepotyzmu, czyli że będziemy faworyzować członków naszej rodziny w stosunku do innych członków naszego zespołu. Czyli jeżeli na przykład zatrudniamy handlowca, którym jest, nie wiem, nasz bratanek czy nasza siostrzenica i mamy trzech innych handlowców, może być taka sytuacja, w której będziemy niesprawiedliwi w cudzysłowie do pozostałych członków zespołu, na przykład na tle tej osoby, która no jest jednak naszą rodziną, kimś dla nas ważniejszym. Więc trzeba być bardzo y, czujnym, żeby zasady, normy działania dla wszystkich były identyczne. Kolejna rzecz to są ograniczenia w rozwoju. Czasem jest tak, że nie chcemy pozyskać kapitału zewnętrznego albo nie chcemy otworzyć na rozwój, na ekspansję, dlatego że uznajemy, że te zasoby, które już mamy w firmie, są wystarczające. Albo może być tak, że na przykład jeden z członków zespołu mówi: nie, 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 nie rozwijajmy się, nie inwestujmy pieniędzy, nie wiem, w szkolenia, w rozwój, w konferencje branżowe, w targi, w wyjazdy, bo po co? Przecież to, co już wiemy, wystarczy. I taki, wiecie, jeden klocek pod lokomotywą jednego członka firmy rodzinnej, no może spowodować, że ta firma nie będzie po prostu szła do przodu. Kolejnym elementem bardzo mocno powiązanym z tym wcześniejszym jest odporność na zmiany.
Czyli może być tak, że na przykład nasz członek zespołu, który nie jest naszą rodziną, przychodzi z jakimś pomysłem, a my w środku mówimy nie, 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 bo my zawsze tak to robiliśmy, zawsze nam się to sprawdzało, nigdy tego nie, nie należy robić, albo nam to się nie sprawdziło, więc nie ma sensu tego robić. Wiecie, no czas się zmienia, nigdy wcześniej tak mocno zmiana nie była stałą, jak jest obecnie. Dlatego też tak istotne i tak ważne jest, żeby rozumieć, że nie tylko to nasze zamknięte grono rodzinne jest zasobem, ale również pozostali członkowie naszej organizacji mogą przynosić nam super pomysły, więc też bądźmy otwarci, rozszerzmy te nasze klapki, żeby przyjmować. Kolejna bardzo ważna rzecz to jest właśnie to, o czym mówiłam z pieniędzmi. To, co może być siłą, może być również ryzykiem. Osobiste finanse rodziny mogą być bardzo silnie powiązane z finansami firmy. I to jest to, co na przykład w moim wypadku jest dla mnie bardzo ważne, żeby członkowie mojej rodziny również rozwijali się poza firmą. Czyli, że nie tylko to, co w firmie my zarobimy, jest naszym budżetem na nasze pensje, na utrzymanie naszych domów, naszych, nie wiem, przyjemności, naszych rozwojów, ale też, żeby czerpać zasoby z zewnątrz, czyli żeby mój syn miał swoich klientów, żeby mój mąż miał swoich klientów, żebym ja jako Ania miała swoich klientów, czyli żeby te zasoby z zewnątrz cały czas jeszcze uzupełniały nasz budżet firmowy, co przekłada się oczywiście na nasz budżet rodzinny. Kolejna bardzo ważna rzecz, ogromne zagrożenie, widziałam już takie sytuacje, to są zmiany w strukturze rodziny. Śluby, rozwody, narodziny członków kolejnych potomków, one również mogą mieć duży wpływ na to, jak ta nasza firma będzie funkcjonować. Wystarczy, że do organizacji wejdzie nowy członek rodziny w kontekście, nie wiem, męża, żony, naszego dziecka, czy też urodzi się dziecko naszym partnerom biznesowym, nie wiem, szwagrowi czy tam zięciowi i automatycznie, zięciowi, czyli automatycznie naszej córce, i automatycznie to dokonuje bardzo wielu zmian, bo zmienia się i ilość czasu, którą taka osoba może zaangażować, zmienia się być może jej nastawienie, ktoś może być pod czyimś wpływem, więc to jest też bardzo ważny element, żeby na niego zwracać uwagę. No i to <laughs> myślę, o czym już wspomniałam, czyli te problemy z równowagą między pracą a życiem osobistym. To jest bardzo ciekawy wątek. Myśmy wiele lat temu z moim mężem ustalili, że nigdy nie rozmawiamy o firmie w momencie na przykład, kiedy mamy lampkę wina w ręku. Nie rozmawiamy o firmie, kiedy jesteśmy na imprezie towarzyskiej. Nie rozmawiamy o firmie, kiedy jesteśmy, nie wiem, na wyjeździe wakacyjnym, szczególnie kiedy to dotyka trudnych tematów. To są normy, moim zdaniem, które można wdrożyć, które można ustalić między sobą, że po prostu pewnych rzeczy nie robimy i tyle. I to jest kwestia ustalenia zasad, żeby tych problemów nie było. No i też ostatnią rzeczą, którą sobie zapisałam, to jest ograniczony zasięg rekrutacji, czyli może być taka sytuacja, w której będziemy szukać tylko na przykład osób do firmy w członkach rodziny. Kogo z rodziny jeszcze możemy zatrudnić? Kto jeszcze może się tutaj nam pojawić? No i może się okazać, że takiego członka rodziny nie będzie, no i wtedy musimy wyjść poza ten zakres, tak? I to może już nam na przykład fajnie nie zadziałać. Także bardzo ważny aspekt, żeby rozumieć, że firma rodzinna to i zasoby, ale też ograniczenia i, i plusy, i minusy. I świadomość tego, co może takim ograniczeniem być, myślę, jest bardzo dużym dla nas bonusem. Mam nadzieję, że to był dla Ciebie atrakcyjny materiał. Jeśli chcesz porozmawiać o swojej firmie, być może Ty też prowadzisz firmę rodzinną, jeżeli masz ochotę mnie bezpośrednio zapytać o pewne rzeczy, o prowadzenie biznesu, chcę Ci zaproponować, pod tym materiałem będziesz mieć możliwość kontaktu do mnie i możemy umówić się na taką indywidualną, trzydziestominutową, maksymalnie zupełnie niezobowiązującą dla Ciebie sesję, spotkanie, czy na telefonie, poprzez rozmowę telefoniczną, czy poprzez jakąś małą rozmowę zoomową, więc tylko daj mi taką informację, że chcesz, a ja oddam Ci trzydzieści minut z mojego czasu życiowego i biznesowego, bo być może okaże się, że jestem w stanie wesprzeć Ciebie w Twoich procesach, a może znajdziemy jakąś wspólną płaszczyznę do działania albo do współpracy. Także zachęcam Ciebie gorąco do takiego spotkania. Jeśli materiał o firmach rodzinnych był dla Ciebie wartościowy, zachęcam, żebyś podzielił się z wszystkimi ludźmi, którzy prowadzą firmy rodzinne i dajcie znać, jak jest po prostu u Was. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejny wtorek o godzinie osiemnastej. Pa, pa!